Witam Państwa, Jarosław Gugała. Zapraszam na Teleobiektyw. Dziś zastanowimy się, dlaczego pewne dyscypliny sportowe są bardzo często pokazywane w telewizji, dlaczego interesują się nimi media, a inne nie mogą się przebić, chociaż teoretycznie są równie fotogeniczne i równie e, interesujące. Są dyscypliny, które kiedyś były bardzo często pokazywane, teraz zniknęły. Są takie, które są nowymi dyscyplinami sportowymi i które nie są w ogóle jeszcze polskiej publiczności znane, mimo iż miliony ludzi na całym świecie się nimi interesują. Należy do nich na przykład tak zwany speedball. Popatrzmy. I nasz pierwszy gość, Marek Karlsbad, były zawodnik, czy aktualny zawodnik i menedżer drużyny speedballowej Wikingowie.
Dzień dobry.
Dlaczego e, tak trudno jest zainteresować media w Polsce e, istnieniem czegoś takiego jak speedball?
No, wydaje mi się, że przyczyn jest oczywiście jak zawsze y, kilka. Natomiast no, podstawowe są takie, że y, być może jak na polskie warunki zbyt mało ludzi się tym zajmuje. Y, speedball nie jest też bardzo tanią dyscypliną, stąd nie jest jakby dyscypliną masową, którą każdy może uprawiać na podwórku. No a przede wszystkim wydaje mi się, że do tej pory jakby środowisko też speedballowe zbyt mało aktywnie działało w tym kierunku, żeby wyjść z tym sportem poza, poza właśnie to swoje grono.
E, na czym to polega? Ludziom się kojarzy w Polsce speedball, paintball z lasem. Że to jest jakaś taka, nie wiem, dyscyplina byłych żołnierzy, komandosów, którzy chodzą po lesie, strzelają do siebie, bawią się w wojnę. Czy to jest to?
No taki jest y, tak zwany ogólny obraz paintballa, y, także w polskich mediach, prawda? Filmy, seriale, y, ewentualnie y, to, co ludzie najczęściej spotykają, czyli na jakichś wyjazdach integracyjnych, y, czy spotkaniach z okazji urodzin. Organizowane jest to w lesie, przypomina wojsko, ludzie są ubrani w stroje wojskowe, biegają, tam wydają sobie komendy. Natomiast to, co my nazywamy speedballem, czyli sportowa odmiana paintballa, no jest typowym sportem. Jest pole, czy tak zwane boisko o wymiarach mniej więcej pięćdziesiąt na czterdzieści metrów. Są przeszkody dmuchane, symetryczne z obu stron, są sędziowie, jest regulamin, są ligi. W Polsce, w Polsce jest liga, Polska Liga Paintballowa, jest Superliga, Masterliga, tak zwana trzecia liga.
Ile jest drużyn w Polsce?
W Polskiej Lidze Paintballowej szacuję, że w tym sezonie grało około czterdziestu drużyn, a w sumie w Polsce tak liczymy, tych zarejestrowanych jest około dziewięćdziesięciu drużyn.
Ile w drużynie jest zawodników?
Drużyny są pięcioosobowe i trzyosobowe. Są dwa formaty gry, takie podstawowe w Europie, prawda? Bo Amerykanie grają jeszcze w drużynach siedmiu- czy dziesięcioosobowych. Natomiast w Europie przede wszystkim głównym formatem jest, jest pięcio, pięcioosobowe drużyny. Gra polega po prostu na tym, żeby oznaczyć przeciwnika farbą. Oznaczony przeciwnik schodzi, tak, trafić, schodzi z boiska, dobiec do jego bazy i w tym momencie zdobywa się punkt.
To znaczy trafić go po prostu.
Używa się do tego specjalnego sprzętu, prawda? Do paintballa sportowego, do speedballa y, markery, których używamy, bo to się nazywa marker, no są troszeczkę inaczej zbudowane niż do leśnego, prawda?
Marker to jest karabin?
Marker, <laughs> tak, to jest karabin, e, ponieważ no, historycznie paintball wziął się od y, gdzieś tam hen dawno temu w Stanach od znaczenia drzew takimi markerami właśnie kulki y, z farbą, to ta nazwa jakby pozostała.
Zaznaczano drzewa do wycinki na przykład.
Tak, do wycinki, żeby nie chodzić gdzieś tam daleko do drzewa, strzelano po prostu. Zasilany marker jest butlą z powietrzem bądź z C O dwa, ale w sportowym, sportowym speedballu przede wszystkim jest to powietrze. Jest magazynek przez nas nazywany spłuczką albo loaderem, gdzie się wsypuje kulki. I to jest w zasadzie, to jest w zasadzie wszystko. Oczywiście są odpowiednie specjalne stroje, których główną zasadniczą częścią jest maska, która chroni oczy. No poza tym ochraniacze. Mniej więcej wygląda to trochę podobnie jak w hokeju, czyli na zewnątrz luźne, kolorowe bluzy, a pod spodem dużo ochraniaczy.
I to są bluzy takie, na których powinien, powinna być dobrze widoczna farba, jeżeli kogoś się trafi.
To znaczy zawodnicy dążą do tego, żeby bluzy były raczej takie, żeby ta farba nie była zbyt dobrze widoczna, <laughs> żeby utrudnić pracę sędziom, ale tak, tak, no farba musi być widoczna.
Wikingowie strzelają czerwonymi kulkami?
W zasadzie w ogóle nie ma czerwonych kulek. Znaczy nie stosuje się takich wypełnień. Oczywiście ktoś pewnie gdzieś tam produkuje, ale najczęściej stosuje się wypełnienia o takich bardzo jaskrawych, żółtych bądź zielonych barwach.
Chodzi o to, żeby to się nie kojarzyło z krwią, tak? Żeby nie, nie, nie budzić agresji.
Między innymi w, w tak zwanym speedballu ogólnie jest zasada no camo, czyli nie używamy niczego, co by się kojarzyło z wojskiem. Jest to jakby bardzo fajny sport, zwłaszcza dla młodych ludzi, ponieważ pozwala wyładować jakby <laughs> negatywne emocje, daje bardzo dużo adrenaliny.
Jest ograniczony pewnymi zasadami, prawda, nie dochodzi do jakiegoś zwarcia przeciwników, a z drugiej strony tak naprawdę no, emocje są ogromne.
Czy jest wielki postęp w, w sprzęcie w tej chwili? Są nowe wynalazki, czy, czy to jest raczej to samo?
Tak, z tym, że z drugiej strony się też to ogranicza. Taki marker jest w stanie wystrzeliwać kilkadziesiąt kulek na sekundę, prawda? Taki podajnik do kulek podaje pięćdziesiąt kulek na sekundę. Grając z taką prędkością nie byłoby gry, ponieważ wszyscy od razu by się ustrzelili na początku i nie było, nie dałoby się przebiec między balonami. Także im wyższa liga, tym prędkości markerów są ograniczane, prawda? Do na przykład, nie wiem, dziesięciu kulek na sekundę w najwyższej lidze. Ale postęp jest, no jak w każdej dziedzinie, na przykład te butle, które tutaj są, one są robione zresztą przez wspaniałą polską firmę, kewlarowe, kupuje je cały świat i ta, ta, taka butla ma ciśnienie trzysta, trzysta bar. No to jest, to jest kolosalne ciśnienie. W czym, i to jest polski produkt, prawda?
I to jest polski produkt.
Polacy produkują też najlepsze i w zasadzie jedyne na świecie kulki treningowe, ponieważ my mamy zimę i nie możemy w zimie grać, to Polacy wymyślili kulki rybole tak zwane do gry na hali. No są gumowe, które się myje i potem się znowu nimi gra. Do treningów są dużo tańsze, no bo są wielokrotnego użytku.
Bo się...
Także mamy tutaj też jakiś wkład.
Czy, czyli za tym może iść dobry polski biznes, tak? Bo już mamy firmy, które to produkują ten sprzęt e, i może i idzie.
Może, może i idzie.
Ale szedłby jeszcze lepiej, gdyby media były tym zainteresowane.
Tak, tak. Pewnie tak. No mamy też bardzo dobrego producenta luf, doskonałego, znaczy no potrafimy. I te, te urządzenia są produkowane przez Polaków czasem od kilku lat, a, a są lepsze niż te przez Amerykanów robione od lat dwudziestu czy trzydziestu.
Czyli jeszcze przy okazji jest się czym pochwalić. Macie kogoś, kto się u was P R-em zajmuje? Jesteście taką grupą zapaleńców, czy, czy każdy tutaj sobie rzepkę skrobie?
Nie, raczej, raczej jesteśmy grupą zapaleńców, to znaczy każdy stara się wykorzystywać jakieś możliwości, yy, czy lokalne, czy ogólnopolskie, prawda? Jeżeli są turnieje, to oczywiście są na nich media lokalne, staramy się też zainteresować media ogólnopolskie.
Na świecie angażują się w speedball miliony ludzi. Jest bardzo wielu ludzi. Gdzie liga jest najsilniejsza? Kto jest najlepszy?
No oczywiście najsilniejsza liga jest amerykańska, ponieważ no jest to kraj, w którym około z piętnastu milionów ludzi uprawiających paintball na świecie, myślę, że połowa to uprawia go w Stanach Zjednoczonych. E, tam są wszystkie największe firmy, stamtąd pochodzą, produkujące markery, butle, to jest cały przemysł, prawda? Odpowiednie kulki do gry. E, oczywiście w Europie jest bardzo duża liga, Millennium Series, i w tej lidze europejskiej mamy w tej chwili trzy drużyny w semi-professional League.
Mamy, to znaczy Polacy, pol, polskie drużyny.
Polacy, tak. Są trzy drużyny, Ranger Warsaw, Too Easy i Warsaw United. Są tak jakby w takiej drugiej lidze europejskiej. Myślę, że w przyszłym roku przynajmniej jedna wejdzie do Champions League.
Na czym polega trening w tej dyscyplinie? Skąd się w ogóle biorą zawodnicy?
No, zawodnicy biorą się najczęściej, jak my to mówimy, z lasu, prawda? Ktoś gdzieś y, pojechał na jakiś wyjazd, ewentualnie y, gdzieś tam się z tym paintballem leśnym spotkał. Później mu to już jakby nie wystarcza. I przede wszystkim stamtąd są zawodnicy, no i ewentualnie ktoś, kto gdzieś tam w internecie znalazł, są duże portale temu poświęcone, gdzie jest zarejestrowane po kilkadziesiąt tysięcy osób zajmujących się w Polsce jakoś tam tym trochę. I tak trafiają zawodnicy.
Może małe zainteresowanie wynika z tego, że sprzęt jest drogi. Ile kosztuje sprzęt do paintballa?
No oczywiście to jest tak jak w każdej innej dyscyplinie, prawda? Yy, yy, można kupić bardzo tani sprzęt na początek, gdzie jak marker yy, i wszystko, co się na siebie zakłada, pewnie w tysiąc pięćset złotych się zmieści. No a taki super profesjonalny sprzęt, no to y, sam marker kosztuje około cztery i pół tysiąca, prawda? Plus jakieś tam jeszcze inne dodatki. Wtedy jest drogo. No ale każdy z nas zaczynał z markerami, nie wiem, za siedemset osiemset złotych i zabawa była równie dobra.
Dlaczego media się w małym stopniu interesują? I czy to jest w ogóle prawda? Może się interesują media coraz bardziej. Może...
Myślę, myślę, że media powoli zaczynają się interesować, natomiast no, brak zainteresowania wynika no, także z tego, że nikt jakby do tych mediów, te, te media o tym nie wiedzą, tak mi się też wydaje trochę, prawda, że media muszą się dowiedzieć, że coś takiego funkcjonuje, istnieje i że nie jest to tylko las, no żeby to pokazywać. No, w tej chwili w, Polska Liga Paintballowa tworzy federację paintballową w Polsce, być może doczekamy się związku kiedyś i na pewno będzie łatwiej się z tymi sprawami przebić.
Czy Polacy w konfrontacji z najlepszymi na świecie w tej chwili mają jakieś szanse? Czy to jest taka dyscyplina, w której możemy powiedzieć, że jesteśmy rozwojowi, że jesteśmy mocni?
Sprawa wygląda w następujący sposób. Myślę, że na razie z zawodowymi drużynami amerykańskimi czy rosyjskimi jest bardzo ciężko. Oni trenują osiem razy w tygodniu, znaczy, przepraszam, <laughs> osiem godzin dziennie przez siedem dni w tygodniu czy sześć. To są po prostu zawodowcy. Utrzymanie jednego zawodnika w amerykańskiej lidze profesjonalnej rocznie to jest około stu tysięcy dolarów.
I kto ich utrzymuje?
Sponsorzy. Sponsorzy sprzętu, sponsorzy kulek, sponsorzy spoza paintballa, prawda? Ponieważ tam przychodzi bardzo dużo ludzi na zawody, jest to pokazywane w telewizji, no więc też są sponsorzy. No, u nas trzeba by było to koło takie zaklęte, prawda? Jest mało publiczności, bo ludzie nie wiedzą. Ludzie nie wiedzą, bo media nie pokazują. Media nie pokazują, bo nie wiedzą, że, <laughs> że jest paintball.
Spon- sponsorzy się nie interesują, bo nie widzą w telewizji i nie widzą interesu.
Gdzieś, bo nie widzą w telewizji. I to koło się zamyka i próbujemy gdzieś tam to, to, powoli, to powoli naruszyć.
Czy speedball ma szansę stać się taką prawdziwą dyscypliną sportową? Z mistrzostwami świata, a może dyscypliną olimpijską kiedyś?
Rok temu została powołana w Europie Europejska Federacja Paintballa Sportowego, E P B F. Pierwszy raz w zeszłym roku podczas właśnie rozgrywek Europejskiej Ligi w Londynie odbyły się zawody drużyn narodowych. Także pierwszy raz polscy zawodnicy w historii występowali z orzełkiem na piersi. I no, wszystko zmierza w tym kierunku, że, żeby tak było, prawda? Natomiast myślę, że to jest jeszcze, że to jest jeszcze kilka lat. Mamy wszystko to, co ma każdy sport, prawda? Czyli mamy jasne reguły, e, mamy sędziów, mamy boisko, mamy wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żeby być dyscypliną sportową, a nawet pewnie więcej niż niektóre sporty, które są nazywane sportami.
Życzę powodzenia. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.